Cześć, witam się z Wami w nowym vlogu, nowy dzień, mamy piątek. Ja dzisiaj w kompletnym nieogarze i tak pewnie zostanie przez minimum pół dnia, bo zaprowadziłam dziewczynki do szkoły, mam latany dzień, bo jutro też impreza Anastazji. I chciałam sobie kawę tak o, na spokojnie wypić. Na spokojnie, bo wiem, że przez cały dzień raczej nie usiądę. I wolę usiąść, niż się wziąć za malowanie <laughs> na razie. Tak, dzisiaj trochę planów mam. Co pieski? Tak, nowe sofy wczoraj przyszły. Tatko się na mnie wczoraj wkurzył, bo nie wiedział o nich. <laughs> Niech się cieszy, że on nie płacił, tylko ja. <laughs> Tak, no ale wkurzył się, znaczy sofy, sofa i fotel. Tak, skórzane, bo kiedyś mieliśmy skórzane i ja się wściekałam na nie, że są zimne, jak jest zimno i tak dalej. Ale jak kupiłam materiałowe, to zrozumiałam, że skórzane jest lepsze, bo przy dzieciach i przy takiej ilości zwierząt, bo tyle ile razy ja prałam te ostatnie sofy, te poduchy, dobrze, że to było ściągane, no to popuszczały te szwy przy zamkach i tak dalej, także tatko twierdził, że są jeszcze dobre, bo on nie lubi zmian tak naprawdę. No, ale no już popękane były, tam jeszcze leżą poduchy, to może pokażę później, albo nie, dobra, to za chwilę. Albo nie, po co macie oglądać popękaną poduchę? Ginny na niej leży. Także tak. Ja muszę jechać do suszarni, bo zrobiłam kilka prań. A nie chcę, wkurzają mnie te suszarki porozkładane. Tak, muszę jechać, zamówiłam ławeczkę do ogrodu. Muszę ją odebrać. Po tort muszę jechać. Później jeszcze, oj Milcia, później jeszcze muszę jechać po siostrzeńca mojego. Tak o 3:00 mam być po niego, a to jest kawałek drogi, bo moja siostra mieszka na północy Manchesteru, a ja na południu.
Także no, miejmy nadzieję, że w pół godziny dotrę. Nie będzie takich korków jeszcze. I zobaczymy, czy ona dotrze też o tej trzeciej do domu, z tego względu, że ona ma tak, że cały tydzień pracuje z domu, no a w piątek akurat od kilku miesięcy zrobili, że w piątek musi być w biurze. Wszyscy muszą być w biurze. Reszta tygodnia jak się chce. I ona pracuje w domu od poniedziałku do czwartku. I zobaczymy, czy dotrze do tej trzeciej. Mówiła, że postara się wyjść o wpół do trzeciej, a Dyzio też kończy za 15 trzecia, więc... Ale on ma 7 minut do domu, chyba że gdzieś z kolegami jeszcze <laughs> zawinie, bo potrafi wrócić po 2 godzinach. Tak, ojej, co jeszcze? No, rozgadałam się, nie. Nie wiem, czy nie zrobię tego, czego zawsze nie chciałam, czyli nie wiem, czy nie obetnę kotom pazurców, bo już mi się, podejrzewam, Adi na fotelu już zaostrzyła pazurce, już widać. Przepraszam, że piję kawę, ale... Także chyba im obetnę pazurce. One i tak w sumie, Adi nigdzie nie chodzi. Adi jest takim kotem, że podwórko traktuje jak następny pokój, ewentualnie na garaż, na dach wskoczy, jak jest słońce. A Ginny, pomimo że jest przybłędą, to o dziwo chodzi tylko do sąsiada obok. Sąsiad ją karmi też. I nigdzie więcej nie chodzi. Także to jest po prostu magia, że kot, który był bezdomny, nigdzie nie chodzi, trzyma się domu. Ja myślałam, że to będzie powsinoga, bo mieliśmy kiedyś kota też, którego, to już wcześniej mówiłam, którego ktoś zostawił, jak się wyprowadzał i przez pół roku był bezdomny, bo dziewczyna, która mieszkała obok tego domu, miała dwa koty i one się nie, znaczy Koko tamta nasza się nie zgadzała z innymi kotami i ona ją po prostu tylko karmiła, ale nie trzymała jej w domu, a później się musiała przeprowadzić na mieszkanie. No i nie chciała jej zostawiać tak po prostu i szukała kogoś, kto się nią zajmie. I Koko była powsinogą, po prostu chodziła wszędzie. Tak. A może pokażę Wam jeszcze, bo przyszły balony. O, jak już siedzę, nie?
Tak. Anusia wymyśliła sobie, że będzie impreza unicorn. <laughs> I pod hasłem unicorn. Ona już kiedyś taką miała, ale to było w tym pierwszym lockdownie i tak naprawdę nikogo za bardzo nie było. Także zamówiła sobie świecącą, tylko to ucho nie wiem, czy mu się nie świeci, ale tu chyba nie miało, nie ma lampki, widzę. Opaskę. Sukienkę ma piękną, także taką białą, więc już nie domawialiśmy sukienki. I w Anglii jest taka tradycja, że dzieci, jeżeli przychodzi się na urodziny do kogoś, to jak się wychodzi, to się dostaje paczuszki z prezentami. Nie robi się zbyt dużych prezentów na urodziny. To jest raz, a dwa, jeszcze dzieci, które przyszły, dostają też paczuszki z prezentami. Także Anastazja, musimy jeszcze wymyślić coś dla Dyzia, bo to będzie jedyny chłopak. Anastazja wymyśliła o takie bransoletki, znalazłyśmy na Amazonie. Dla dziewczynek. Oczywiście jednorożec, unicorn. Okej, za chwilę to schowam. I to jest ta paczka, którą Anastazja otworzyła, a drugiej jeszcze nawet nie otworzyliśmy. I tu powinny być balony. I muszę to czymś otworzyć. O. Tu powinny być balony i torebki na właśnie prezenty. I jeszcze, o, jest tak. Tu są balony. Mamy taki plan, bo ma być 22 stopnie, będziemy siedzieć na dworzu na trampolinie. Takie mamy takie boki od trampoliny. I tam balony poprzyczepiać. To jest, to już jutro wgram w tego vloga. Jakieś tam różne kolorowe. Jest właśnie unicorn i jest szóstka, bo ona 6 lat kończy. A jeszcze dostała kaszlu. Przedwczoraj już się martwiłam, że znowu imprezę będzie trzeba odwołać. Tak, tutaj mamy na tort, bo ja będę brała gładki tort. Tutaj są oczy, uszy unicorna, jeszcze świeczki. O właśnie, jeszcze muszę po świeczkę zajechać. Kurczę. Na tort. Takie dekoracje.
Tu mamy te torebki. Nie było jakiejś takiej mniejszej ilości, my pewnie z połowę zużyjemy, ale są torebeczki. I jeszcze do tych prezentów dla dzieci takie malutkie bańki mydlane. To wsadzimy, tu jest dużo, więc wsadzimy pewnie po dwie. I muszę się jeszcze zastanowić, czy coś jeszcze muszę dokupić. Na pewno zrobię im standardowo chicken nuggets do zjedzenia. Będzie Denzel ma maszynę do slasha, bo wspaniała ciocia poprosiła Mikołaja, żeby mu dał na święta. Bo Dyzio uwielbia slasha, więc weźmiemy maszynę do slasha. Muszę jeszcze dokupić, mam trochę lodu, ale muszę dokupić lód. Jeszcze jakiś sok do slasha właśnie. I jakieś owoce po prostu będą, to już tutaj u siebie w zieleniaku kupię jakieś truskawki i tak dalej. No i starczy. Z takiego konkretniejszego, no to zrobię im te właśnie chicken nuggetsy, te dzieci zawsze to jedzą, więc już niech będzie tak na imprezowo. To by się poperowało. Tak, a tu jest napis taki Happy Birthday. Chyba to jest to? Na pewno. Tutaj. Także tak. Okej. Lecę. Lecę, już jest czas, lecę do tej suszarni, lecę po tą ławeczkę, lecę po to wszystko, muszę jeszcze Anastazji... A nie, dobrze, ona z przodu wczoraj jechała, to siedzonko nie jest z tyłu. Okej, lecę. Do później. Nie wiem, czy ja dzisiaj coś jeszcze nagram. Jak coś, to będę nagrywała jutro mniej więcej. Oczywiście nie jak już wszystkie dzieci będą, no bo wiadomo, nie każdy chce dziecko pokazywać. Tak jak nasza Wikusia się pokazuje i mamusia jej pozwala. <laughs> Tak. To nie wszystkie dzieci się chcą pokazywać, nie wszyscy rodzice pozwalają, bo to czy dzieci chcą, to czy nie chcą, no to jest, wiecie, tam pal licho. Ale czy rodzice się zgadzają i nie chcę, nawet się nie będę nikogo pytać, po prostu nie będę nagrywać. Nagram tylko jak przyszukuję, to przyszukujemy, no mam nadzieję, że chociaż wstanie z godzinę mi pomoże poprzyczepiać te balony. No. Także tak. Lecę.
Brawo, Anastazja! Witamy. Mamy poniedziałek, drugi dzień po imprezie, tak? I Anastazja powie, jak jej się podobała impreza.
Dobrze.
Dobrze Ci się podobała impreza? Fajnie było? Super chyba, co? Goście byli długo, nie? Nawet Hanna z klasy. Tak. Prezenty się podobają? Jeszcze jutro przyjdzie Anastazja, dostała pieniążki, trochę pieniążków, nie? Też i...
Sir?
No troszkę, <laughs> no trochę więcej niż troszkę.
£70. Ja.
Tak, dostałaś Kena, to od Mai, nie?
Mhm.
No.
Nie jest Ken.
Nie jest Ken? To było napisane, że Ken.
Is a black Ken.
Aha. No okej.
Who works to take care of dogs.
Dostałaś też Stacy, nie? Dostałaś Lego.
From Hannah, Lego, Stacy, Victoria i Tom, Maja.
I to od Mai. A Milcia się znowu wciągnie, tutaj wtrynia nam. <clears throat> Czekaj, Mili. I Anastazja dostała trochę pieniążków i zamówiła sobie, nie wiedziała co chce, a w końcu... Ała, Mili, po twarzy! No ty jesteś nienormalna.
I konsta swing dla mojej pokój.
Tak, Anastazja...
With pedals.
Tak, z poduszkami, nie? To już mama mówi. Anastazja huśtawkę sobie zamówiła do pokoju taką... Taki, powiedzmy, fotel, hamak, taki przyczepiany do sufitu, nie?
Hammock.
Tak, i się będzie...
Nie jest hammock.
Tak.
Dla pokój.
Takie krzesło, fotel, nie?
Dla pokój.
Z materiału do pokoju i będziesz miała do bujania, nie? Tata zamontuje, jak przyjdzie, jutro powinno przyjść. To po południu jak przyjdzie, to tata zamontuje, nie? Super. Super, co? No. Okej, jedz.
I jam.
Budyń.
Tak.
Budyń jesz na śniadanie.
Budyń.
Tak. I zaraz do szkoły musimy gnać. Także jedz i lecimy do szkoły, nie? Szczęśliwa mamusia pojechała do Morrisona po mięso mielone tylko, ale były kwiatki i się nie mogłam powstrzymać. Takie mam, ale fioletowe. Już idą powoli, wychodzą z ziemi. Bo mam je od kilku lat. Wczoraj też sadziłam. Wczoraj też sadziłam, przesadzałam w sumie bardziej. I miałam jutro jechać, bo jutro jechać po kwiatki, bo dzisiaj pada, ma być burza, a pojutrze ma być ciepło, to chciałam jutro po kwiatki jakieś zajechać do B&Q, żeby posadzić coś. No ale w Morrisonie udało się. Nawet tanie. Zaraz Wam pokażę, jak dojadę do domu. Op, łóżkiem kosę wsadziłam.
O, patrzcie, jakie ślicznotki kupiłam. Te dwie za 2,50. Tutaj jaśmin wzięłam za 2 funty. Malutki jeszcze. Czerwony był tylko, były dwa czerwone. Chciałam biały, ale no czerwony był tylko. Malusi, ale wiecie, za 2 lata będzie piękny. Wzięłam clematis, bo ten wielki, co ostatnio kupiłam, to mi wiatr złamał i usechł. Także wzięłam, też ten jest mały, może kiedyś znajdę gdzieś jakiś większy. Akurat byłam, zobaczyłam, wzięłam. Też 2 funty. Hup. Tu wzięłam jeszcze, mam już taką, znaczy nie taką fuksję, mam fuksję, ale nie ten kolor. Spodobał mi się kolor za funcika. Malusia dziewczynka. I oczywiście ta kalia za 6 funtów. Tutaj mam, o, fuksję taką. W zeszłym roku była mniejsza, w tym roku już jest większa, ale muszę ją postawić gdzie indziej, bardziej na słońcu, bo widzę, że się bardziej do słońca, ona ma to tylko rano. Bardziej do słońca się pnie w tą stronę. Okej, lecę robić te gołąbki. Tu mi pięknie już pelargonie zakwitły. Tu się zrobiło bagno, bo trawa mi w tym roku coś nie chce rosnąć i wymyśliłam, że wsadzę tak w ziemię i później dopiero wsadzę. <laughs> Normalnie zgrabię ziemię i wsadzę, jak trochę wypuści, bo już nie mam pomysłów na nią. Okej, lecę. O, proszę, jaką mam wielką kapuchę. To jest 9-litrowy gar. Dorwałam w polskim sklepie i tak już tu 3 liście oderwane są. Ale będą gołąbki. Już się cieszę, już mi ślinka leci. Produkcja gołąbków, a może i nawet hodowla. <laughs> Wrze. O, jakie duże te gołąbki są. To są te pierwsze z tych pierwszych liści. Także, a tu mam jeszcze pełno, pełno jeszcze w garze mam. O. Puch, kapustkę. Zobaczymy, na ile mi farszu starczy. Biorę się dalej do roboty. Gołąbeczki lecą na 2 garnki. Tyle mi ich wyszło. A ja w nagrodę zrobiłam sobie kawusię. Idę usiąść chwilę. <laughs> No, chcesz coś powiedzieć? Nie? Zrobiłam sobie kawę. Kupiłam 3 w jednym w polskim sklepie karmelową, ale ja nie lubię ciepłej, słodkiej kawy. Była.
I oddałam Dawidowi. A zaś mrożoną to lubię. Ciepłą znowu. Ciepłą. Słodką.
Jimmy.
Zimną, słodką, tak. A na urodziny Anastazji mieliśmy pożyczoną maszynę do slasha.
Da.
Na slash. Na Anastazji urodziny. No.
Tak.
Co ja dzisiaj już mam? Nie wiem. Chyba tak duszno, że jest.
I jutro będziemy pakiet dla moje pokoju.
Tak, jutro przyjdzie twoja huśtawka, nie?
Dla moje pokoju.
Tak, do twojego pokoju. A ja zrobiłam sobie kawę mrożoną. Właśnie pokruszyłam lód tylko z tą maszyną do slasha i mi się... Ja lubię w ogóle kruszony lód, nie wiem czemu. Mam tak, że lubię nawet kruszony lód tak pić, o. I stwierdziłam, że nie chcę maszyny do slasha. Anusia. Ale chcę maszynę do kruszenia lodu. Więc zamówiłam wczoraj na Amazonie maszynę do kruszenia lodu, żeby sobie robić mrożoną kawę, a przy okazji dziewczyny mogą sobie też slush robić, nie? I zobacz, jakie fajne mama słomki zamówiła.
Wow.
Są? Glitter? Tak? No, tylko są plastikowe, nie wolno ich gryźć, nie? Są takie grubsze plastikowe. Też chciałam do kawy, żeby były takie większe, <laughs> bo mamy takie węższe. Okej. Otwieramy maszynę. Zaraz zrobimy próbę, tylko chciałam usiąść, bo po tych gołąbkach jestem trochę zmęczona, bo stałam trochę. Przy nich kapusta była mega wielka.
Ja chciałam widzieć, jak będzie.
Chciałaś widzieć?
Ooh la la.
Chciałaś widzieć?
Ooh la la.
Ulala.
That's fine.
Ciągnij. To delikatnie, żeby nie spadło na ziemię. O.
How?
Uch.
Co to jest?
Maszyna do kruszenia lodu i możesz wlać na przykład sok malinowy i zrobić slush.
To jest Dancela?
Tak, to jest Denzela.
But who's going to bring it to his house?
No on nam zostawił na razie, mówił, że ciocia się pytała, czy chce zostawić na razie, pożyczyć wam, powiedział, że to jest ok. I zostawił, ale mama kupiła taką swoją. Mama nie lubi używać pożyczanych rzeczy, bo w razie co, jak się coś zepsuje, to później problem.
Wait, we can use that as well. What color is this?
Tak, wzięłam czerwoną Deluxe.
Ooh. Ja chciałam blue.
Nie było niebieskich, były czarne, ale nie były na następny dzień, dowóz na następny dzień, by czerwone były. A my mamy maszynę do kawy Dolce Gusto czerwoną też. No, to będzie pasować. Okej. Wyciągamy.
Be careful it doesn't break.
Ciągnij karton w dół.
I thought you plug.
Mam.
Yes, plug.
Tak.
It's vlog. Mamy new blog już. Taki jest blog. Nie możesz widzieć.
Nie możesz widzieć.
Sorry.
Sorry, nie możesz widzieć. Tak.
O, to jest bloga.
Ładna.
Już new blog.
Tak, to jest do włączenia. No, zobaczymy.
It's a blog. It's a blog. Got that? It's a blog.
Jest litrowy 1,1 kubełek.
I want to smell. It smells like this.
Pachnie tak. No, bo to tak pachną nowe maszyny. Musi ten pysk wszędzie wsadzić. Tak, tutaj mamy, co tu mamy?
To jest dla kawa.
To nie jest tylko na kawę, to jest na lód, wiesz? O, tu otwieramy i tak jak jest ten.
Thank you, a slushy maker.
O, Denzela jest też takie coś właśnie. Tutaj jest
Slushy maker.
nożyk. Tak, slushy maker, tak.
Slushy maker.
Tak samo jest. Muszę to
Bit different.
umyć szybko. I gdzie jest ten?
Then we can make a slushy.
Tak, możemy zrobić slushy.
Wait, where's the cups for the slushy?
Nie, to nie ma, bo to nie jest maszyna do slushy, Janusiu, mówiłam. Czekaj, jak to teraz włożyć?
You told me the slushy maker.
Z powrotem.
You didn't look like.
Powiedziałam, że można robić slush, a nie, że jest slushy maker, coś mi tu nie pasuje. Co ja zrobiłam znowu?
What did you do? What did you do?
Anastazja, błagam cię. O, weszło mi teraz, jest. Mam. Tak. Idę to ogarnąć i będziemy próbować.
I ja będę miała slushy with that.
Kawę.
I'm gonna try the slushy.
Ale nie będziesz Dyziowi syropów. No dobra, raz jeden sobie zrobisz, ok? Ale to do swoich kubków, Nosiu.
Dobra.
No, okej. Dobra. Lecimy.
Lecimy, będziemy widzieć te później.
Będziemy się widzieć z wami później.
I będziemy widzieć się później. Później.
Tak was postawiłam mniej więcej, żeby było widać, bo tam dalej się gotują cały czas gołąbki. No zimne, ktoś ukradł od lodu folię, nie wiem gdzie jest.
Tak.
I się cały lód stegował.
Nie ja.
No, nie ty.
Nie ja.
O, usiądź sobie tutaj. Mama już sobie przygotowała do kawy szklankę. Teraz muszę skruszyć lód. Okej. Mamy lód.
Możemy tak?
Co możesz też? Czekaj, chyba jeszcze bardziej.
Jak to robić?
Ty chcesz robić? Mhm. Czekaj. Dobra. Wrzucamy lód. Moja pomocnica będzie wrzucać lód? Czy za zimny jest lód?
Nie.
Mocniej, mocniej. Tylko takie małe kawałki, bo to się zablokuje, jak będą duże. Okej, dobra, na razie tak. Czekaj. Tutaj mamy jakieś dwie opcje, więc zobaczymy, jak to robi.
Będę.
Czekaj. Dobra, nie, nie, nie. To się robi tak. Przykręca się tylko
To?
pokrywkę, no. Okej. Tutaj jest no taki.
To jest.
Taki. Nadia już leci. Dobra. Może ja od razu tutaj dam. Może tam.
Może już?
Czekaj, nie, nie możesz, bo nie ma dołu. No co ty? Anusia, bo ciebie to po prostu jakby... Nie wiem. Okej. No, musisz przekręcić. Zobaczymy, czy widać różnicę.
Tak.
No ja zbytnio nie widzę różnicy w tych opcjach.
Czemu musisz?
No troszkę większy, ten jest troszkę większy, okej. Dobra, to zmielę do końca.
O, one more.
Ale nie rób jeszcze, Anastazja, proszę cię. Teraz.
Patrzę.
To stoi na kablu chyba w ogóle. No. Tak, teraz.
Okej. Tylko tyle, bo Anastazja pół saszetki wysypała. Nie? To muszę sobie zrobić. O. Ulala.
Daj miksy.
Nie. O, i mama ma kawusię. Zaraz Nadia będzie chciała taką kawusię, znając życie. Nie? Idę sobie wypić chwilę, bo zaraz muszę skończyć gołąbki. Ale ty brudna jesteś.
Muszę coś.
Chcesz slushy? Okej.
Cześć.
Cześć, żegnamy się, tak?
I moja tata.
Tata też się żegna.
Nie żegnam. Nie żegnam się.
Tata się żegna. Nie żegnasz się?
Nie żegnam. Cześć,
<laughs> O! Mili! Pies z kotem się pobili. No. To zrób swoje thanks for watching, bye. Zrobisz czy nie?
Jest.
A jakie były gołąbki? Opowiedz, jakie były gołąbki.
Jakie?
No, jedzonko.
Dobre.
Dobre. Tato, jakie były gołąbki?
Dobre.
Dobre.
Wyśmienite.
Wyśmienite.
Wspaniale.
Mhm. Takie dobre były? To super. Opłacało się stać tyle godzin? Czy tak średnio? <laughs> Dobra, zrób thanks for watching, bye.
Thanks for watching. Bye.